Jesteśmy na kongresie kolejowym organizowanym już po raz drugi przez R B F i Rynek Kolejowy. To jest bardzo ważne wydarzenie, chyba najważniejsze w branży kolejowej w Polsce. Dzięki temu jest możliwość bezpośredniego dialogu przedstawicieli świata polityki, którzy podejmują strategiczne, kluczowe decyzje, z przedstawicielami branży i możliwość sformułowania wzajemnych oczekiwań. Wiadomo, że politycy oczekują recept konkretnych propozycji, aby ich deklaracje mogły być przekute w czyn. Natomiast przedstawiciele branży kolejowej, na których składają się i przedsiębiorcy, i przedstawiciele administracji, i zarządcy infrastruktury, no, mówią o swoich bolączkach i o barierach, które spotykają w życiu codziennym przed realizacją celów, do których zostali powołani. Kluczowe sprawy, o których do tej pory dyskutowaliśmy na kongresie, to kwestie stawek dostępu do infrastruktury. One tak naprawdę decydują o tym, czy kolej jest konkurencyjna, czy nie jest konkurencyjna i czy może się rozwijać, czy nie. Pojawiły się nowe pomysły, jak te stawki powinny być wyliczane. Dyskutowaliśmy również o tym, jak zarządzać infrastrukturą, aby to zarządzanie było efektywne, bo od tego tak naprawdę też wszystko zależy. Ważne były deklaracje polityków, które dzisiaj potwierdziły, że kluczowa rola kolei w systemie transportowym jest przewidziana i że w tym kierunku państwo polskie będzie zmierzać. Natomiast tą deklarację trzeba przekuć w konkretne rozwiązania i o tych rozwiązaniach na różnych płaszczyznach dzisiaj rozmawialiśmy.
Można będzie obniżyć stawkę prawie do kosztów rzędu.